W ostatnie 100 dni pozyskaliśmy 32 klientów premium i 90% z nich zapłaciło za współpracę z nami z góry na 3 miesiące. W tym odcinku zdradzę Ci, dlaczego ta strategia dwukrotnie przyspieszyła rozwój naszej firmy oraz w jaki sposób sprawić, aby klienci chętnie płacili z góry za Twoje usługi. Cześć, z tej strony Kacper. Rzuciłem sobie wyzwanie, aby rozwinąć biznes od zera do 10 milionów rocznie w 24 miesiące i postanowiłem wszystko dokumentować na tym kanale YouTube. To już piąty odcinek naszej serii, w ramach której co wtorek o godzinie 17:30 dzielę się praktyczną wiedzą, którą możesz zastosować we własnym biznesie, aby rozwijać go szybciej i mądrzej. W poprzednim odcinku tłumaczyłem, jakie narzędzie do pozyskiwania klientów premium w B2B jest lepsze, Facebook czy LinkedIn, a w tym odcinku opowiem Ci o naszej strategii cenowej, która pozwala na dwukrotnie szybszy rozwój naszego biznesu. Standardowo pamiętaj, aby subskrybować kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków, a teraz zapraszam Cię do oglądania. Na samym początku zacznę od konkretnych liczb i statystyk, aby udowodnić Ci, jak wyglądało to w praktyce. I tak jak widzisz, w ostatnich 100 dniach pozyskaliśmy 32 nowych klientów, około 10-11 średnio miesięcznie i generowaliśmy około 130 tysięcy, 140 tysięcy przychodu dodatkowego do firmy z nowych klientów w skali miesiąca, z czego około 120-130 tysięcy przychodu pochodziło z płatności z góry. I dzięki temu mieliśmy znacznie uproszczony rozwój firmy, rozwijaliśmy się 2 razy szybciej, ponieważ <clears throat> mieliśmy tak naprawdę możliwość od razu inwestowania tych pieniędzy, które zarobiliśmy, w dalszy rozwój firmy, w zatrudnianie ludzi do zespołów, w większy budżet reklamowy. No i mieliśmy taką większą przewidywalność przede wszystkim, że wiemy, że na najbliższe 3 miesiące mamy zapewnione cash flow, wiemy, że na pewno te pieniądze do nas spłyną, a wiadomo, jak to jest w przypadku podpisywania jakichś umów na 3, 6, 12 miesięcy, że mimo, że umowa jest podpisana, mimo, że te pieniądze teoretycznie mają do nas trafić, to zawsze z tyłu głowy jest właśnie jakiś strach na zasadzie, a co jeśli ten biznes upadnie klienta, a co jeśli ten klient nam nie wypłaci tych pieniędzy, a co jeśli się przesuną jakoś płatności i tak dalej, i tak dalej. Więc przede wszystkim płatność z góry umożliwia nam znacznie szybsze rozwijanie biznesu ze względu na większe bezpieczeństwo i większą ilość gotówki, którą możemy ponownie reinwestować w nasz rozwój, budżet reklamowy, zatrudnianie ludzi do zespołu i tak dalej. I oprócz tego, że właśnie regularnie możemy pozwolić sobie na zwiększanie budżetu reklamowego, czyli docieranie do coraz większej ilości nowych klientów, to dodatkowo byliśmy w stanie rozszerzyć nasz zespół z 2 do 7 osób w ciągu ostatnich 3 miesięcy. I dlaczego warto jest właśnie brać płatności z góry? Tak jak wspominałem, przede wszystkim brak problemu z przewidywalnością finansową, po drugie możliwość reinwestowania pieniędzy w rozwój, większa stabilność finansowa oraz redukcja stresu związanego z płatnościami, więc jeśli masz mniejszy stres związany z tym, czy ten klient na pewno zapłaci, jesteś w stanie więcej energii skupić na rozwoju niż myśleniu o takich podstawowych rzeczach, jak po prostu zbieranie pieniędzy od klientów.
I mimo wszystko warto jest w tym całym systemie uwzględnić w tym wszystkim koszty biznesowe, ponieważ bardzo często spotykałem się z sytuacją, gdzie właśnie przedsiębiorcy stosowali tę strategię w swoich biznesach, brali te pieniądze z góry, ale nie uwzględniali na przykład tego, że w kolejnym drugim, trzecim miesiącu będą musieli zapłacić ludziom z zespołu za wykonanie tych usług i często to prowadziło też do takich problemów finansowych, jeśli jest to zrobione nieodpowiednio, więc cały czas musisz mieć z głowy, że nawet jeśli bierzesz te pieniądze z góry, to i tak musisz część tych pieniędzy, którą masz potrzebną do opłacenia podstawowych kosztów biznesowych, odkładać jako taką poduszkę firmy, więc ja osobiście, mimo że biorę tutaj te pieniądze z góry, to nie wypłacam tych pieniędzy od razu ze spółki, tylko regularnie odkładamy tę poduszkę finansową też właśnie na naszym koncie firmowym, żebyśmy mogli następnie w razie potrzeby tak naprawdę opłacić jakieś takie podstawowe potrzeby, bądź w przypadku gorszego miesiąca finansowo, które też mogą się zdarzyć czasami, mieć po prostu za co zapłacić ludziom w zespole, za co pokryć budżet reklamowy i jakieś takie podstawowe firmowe opłaty. Więc mimo że to umożliwia szybki rozwój oraz szybką możliwość reinwestowania tych środków w rozwój firmy, to na pewno musisz mieć z tyłu głowy, żeby po prostu nie wypłacać wszystkiego, nie reinwestować wszystkiego, tylko mieć jakieś zabezpieczenie, mieć jakąś minimalną poduszkę finansową. I teraz przechodzimy sobie dalej, czyli dlaczego klienci nie chcą płacić z góry? Dlaczego większość firm bierze pieniądze po wykonanej usłudze albo podpisują umowę na 3-4 miesiące i biorą po prostu te pieniądze co miesiąc za współpracę? Dlaczego nie są w stanie wziąć całej tej kwoty z góry, czyli przykładowo dlaczego podpisując umowę na 4 miesiące na kwotę 2,5 tysiąca złotych miesięcznie, czemu ta firma nie może wziąć tych pieniędzy z góry od klienta, tylko musi właśnie to dzielić sobie na właśnie 4 równe płatności po 2,5 tysiąca złotych płacone przed miesiącem, albo nawet często firmy jakby biorą płatność od klienta po miesiącu współpracy, co jest moim zdaniem chyba jednym z najgorszych modeli cenowych, czyli branie po miesiącu współpracy. Ja osobiście uważam, że zawsze powinno się brać pieniądze z góry za wykonaną usługę, ponieważ no jakby musisz mieć pewność, że ten klient chociażby za ten jeden miesiąc usługi, którą wykonasz, którą wykona twój zespół, ci zapłaci. I dlaczego klienci nie chcą płacić z góry? Przede wszystkim są to bariery mentalne związane z tym, że boją się, że ktoś ich oszuka, że ta firma weźmie od nich pieniądze z góry za jakiś dłuższy okres współpracy i następnie nie dostarczy usługi. Często się takie sytuacje zdarzają, że właśnie Firmy w różnych branżach biorą po prostu pieniądze z góry od klientów i potem gdzieś tam znikają, nie odzywają się, nie odbierają telefonów, więc klienci się po prostu boją i znacznie bezpieczniejszą opcją tak naprawdę dla nich jest, szczególnie z takimi kontrahentami, z którymi jeszcze nigdy nie współpracowali, z którymi nigdy nie mieli kontaktu, którzy nie są z polecenia, to boją się po prostu inwestować te pieniądze z góry. Kolejną rzeczą jest też brak zaufania, czyli po prostu brak znajomości tej firmy, brak gdzieś tam dużej informacji w internecie na temat tej firmy, więc jeśli gdzieś tam ty nie zbudujesz zaufania z klientem przed inwestycją we współpracę z tobą, no to klienci mogą mieć blokady przed inwestycją z góry. Kolejny problem no to jest cash flow, czyli ci klienci mogą nie mieć na ten moment pieniędzy, żeby zapłacić z góry za twoje usługi, więc też mogą mieć po prostu problemy z płynnością finansową u siebie w firmie. No i też brak natychmiastowej gratyfikacji, czyli płacą teraz, a korzyści będą mieć dopiero później, czyli na przykład teraz muszą zapłacić 10 tysięcy złotych, a ta usługa zwróci się dopiero za 3, 4, 5, 6 miesięcy, więc nie widzą takiego błyskawicznego efektu, który mogą dzięki temu uzyskać. I co sprawia, mimo że klienci są często sceptyczni, nie ufają, nie chcą płacić z góry, co sprawia mimo wszystko, że są osoby, które chętnie płacą z góry za Twoje usługi. Przede wszystkim takie korzyści, które przemawiają za płatnościami z góry, to są na przykład korzyści finansowe, czyli dodatkowe rabaty bądź bonusy dla osób, które zapłacą z góry. I na przykład u nas jest tak, że jeśli ktoś płaci z góry, to ma po prostu delikatnie taniej wykonanie tej usługi, więc to jest to. Też można tutaj zawrzeć jakiś bonus dodatkowy dla osób, które płacą z góry, czyli na przykład jakaś dodatkowa usługa gratis, bądź nie wiem, pierwszeństwo w kolejce przed innymi klientami. Tutaj możesz wymyślić sobie po swojemu i tutaj musisz zawrzeć na pewno rzeczy, które są dość istotne dla klientów, czyli jeśli na przykład klientów bardzo mocno jakby denerwuje to, że w twojej branży trzeba długo czekać na wykonanie tej usługi i kolejki są na 3, 4, 5 miesięcy. Przykładowo prowadzisz gabinet, nie wiem, beauty i masz kolejki na ileś tam miesięcy w przód, no to możesz sprzedać klientowi jakiś tam, nie wiem, roczny pakiet współpracy, gdzie ma na przykład przyjście na zabieg jeden raz w miesiącu. Tutaj głośno myślę, musisz to dostosować do swojej branży, ale załóżmy, że w twoim salonie kolejki są na 3 miesiące w plus, 3 miesiące w górę. No i klienci, którzy zapłacą z góry za cały rok, na przykład miesięcznie to kosztuje 600 zł, z góry za cały rok kosztuje to 6000, więc dostają rabat tutaj 20% i dodatkowo mogą tak jakby wejść bez kolejki, nie? I to może być twoja propozycja wartości, która będzie przekonywała tych ludzi do płatności z góry.
I to może być jak najbardziej w porządku, jak najbardziej ok, jeśli sobie to dobrze poukładasz. Kolejna rzecz, no to jest ekskluzywność. Często właśnie płatność z góry umożliwia dostęp do innych, niedostępnych dla innych klientów usług, czyli na przykład załóżmy sobie prowadzisz konsultację i jeśli klient płaci z góry, no to oprócz konsultacji z jakimś twoim doradcą zespołu również ma dostęp do konsultacji z tobą jako na przykład właściciela, którego regularnie ogląda na YouTubie, czyli przykładowo ja wrzucam filmy na YouTube'a, ktoś mnie ogląda na tym YouTubie regularnie i gdzieś tam ma do mnie zaufanie i czuje, że chciałby ze mną pracować indywidualnie, więc ja na przykład mogę zrobić taką ofertę, że normalnie wszystkie osoby, które płacą co miesiąc, mają dostęp do mojego zespołu, który też ja wyszkoliłem, a osoby, które zapłacą z góry, będą mieć dostęp do mnie albo do jakiejś dodatkowej konsultacji jeden na jeden tylko i wyłącznie ze mną, więc to jest możliwość płatności z góry. Kolejna rzecz to jest wygoda i ja osobiście jestem taką osobą, gdzie nie lubię rozkładać rzeczy na raty i potem pamiętać, że muszę coś płacić co miesiąc czy co jakiś czas, tylko jeśli jest możliwość, lubię sobie zapłacić po prostu z góry. Jeśli mam oczywiście zaufanie, jeśli czuję, że będę korzystał z tej usługi, jeśli czuję, że faktycznie wykonuję dobry ruch i dobrą inwestycję, to wolę zapłacić z góry i mieć to po prostu z głowy, niż płacić co jakiś czas. Więc przykładowo, jeśli idę do jakiegoś, nie wiem, trenera personalnego, czy na jakieś, nie wiem, masaże, czy przykładowo mieliśmy przygotowanie do pierwszego tańca gdzieś tam przed naszym ślubem, no to wolałem po prostu zamiast płacić co jedno spotkanie, co jedną lekcję, od razu zapłacić z góry. No i też jest bardzo dużo klientów na rynku, którzy mają podobne podejście, że dla nich ważniejsze jest to, żeby nie musieli o tym myśleć, żeby mieli to po prostu już z głowy, wolą mieć to zapłacone i po prostu nie myśleć o tym, że muszą to regularnie, płacić. Więc wygoda jest tutaj też bardzo istotnym elementem, szczególnie dla klientów, którzy mają pieniądze, a bardziej cenią sobie właśnie tutaj czas oraz wygodę. No i ostatnia rzecz, poczucie bezpieczeństwa, czyli na przykład zagwarantowane miejsce albo priorytet. No to w sumie wspominałem to wcześniej, że osoby, które płacą z góry, mają na przykład pierwszeństwo w kolejce, jeśli chodzi o wykonanie jakiejś usługi, bądź zagwarantowane miejsce na najbliższy, nie wiem, czas, bo nie wiadomo, czy będzie to miejsce, nie wiadomo, czy będziemy mogli obsłużyć większą ilość klientów, więc jeśli zapłacisz z góry, no to na pewno cię tutaj wpiszemy i będziesz gdzieś tam na tej liście priorytetów na pierwszym miejscu. Więc to są takie możliwości bardziej taktyczne, to są bardziej takie możliwości, że dam ci to i ty mi zapłacisz z góry.
A jeśli chodzi o takie już bardziej takie relacyjne, empatyczne podejście do budowania zaufania z klientem, aby zapłacił z góry, no to tutaj opowiem Ci o tym, jak zbudować właśnie to zaufanie z klientem przed współpracą, przed podjęciem współpracy z Tobą, aby chętniej Ci klienci zapłacili z góry za Twoją współpracę. I przede wszystkim różnego rodzaju case studies, czyli przykłady klientów, którzy byli zadowoleni, którzy mieli fajne wyniki, czyli przykładowo Mariusz z firmy takiej i takiej zwiększył przychód w swojej firmie o 200% w trakcie 12 miesięcy współpracy z nami. Pani Beata, która prowadzi salon kosmetyczny, dzięki współpracy z nami, nie wiem, zwiększyła sobie ilość ludzi w zespole do 17 osób z 4 osób w ciągu 12 miesięcy, ponieważ załóżmy jesteśmy firmą rekrutacyjną dla branży beauty i pomagamy właścicielkom salonu beauty rekrutować jakościowych specjalistów, załóżmy to jest nasza usługa, no i pomogliśmy w ciągu roku z 4 do 17 specjalistów się rozwinąć danej pani w gabinecie beauty. Więc to są takie przykłady case studies, wyników klientów, wyników, które osiągnęli i tutaj bardzo ważne jest to, żeby nie mówić w kontekście case studies na zasadzie bardzo ogólników, czyli bardzo profesjonalna współpraca, szybki kontakt, świetna obsługa, ponieważ każdy w ten sposób ma opinie zrobione i to jest zbyt ogólne dla klientów. Znacznie lepiej, kiedy te case studies, kiedy te wyniki, opinie klientów były bardziej przedstawione właśnie w konkretnych ramach, czyli co się stało, w jakim czasie, jaki był efekt, czyli zwiększyliśmy to o tyle procent, zwiększyliśmy to z 10 do 30, klient ważył 100 kg, teraz waży 80 kg, więc ważne, żeby to było takie mierzalne, powtarzalne i łatwe do zrozumienia, łatwe do wyobrażenia sobie przez klienta, nie? Czyli łatwo ci jest wyobrazić sobie osobę, która waży 100 kg na jednym zdjęciu i potem waży 80 kg na drugim zdjęciu, no to łatwo ci jest gdzieś tam wyobrazić sobie, jaki efekt osiągnęła, a jeśli chodzi o na przykład zwiększenie samopoczucia i produktywności, no to już ciężej ci jest sobie wyobrazić, jak to faktycznie może w praktyce wyglądać, nie? Ale za to jeśli zamiast na przykład powiesz zwiększenie produktywności za pomocą naszych, nie wiem, treningów personalnych, to powiesz do tej osoby podwojenie zarobków w swojej branży na stanowisku menedżera dzięki zwiększeniu produktywności, większej pewności siebie, no to to już daje większą taką klarowność co do tego, jaki efekt można uzyskać. I jeśli zapytasz kogoś, czy chce zwiększyć pewność siebie, powie ci, że no oczywiście, że tak, ale no w sumie Po co mi to, nie? A jeśli powiesz komuś, że słuchaj, pomogę ci zwiększyć pewność siebie, dzięki czemu zwiększysz dwukrotnie zarobki na swoim stanowisku, w swojej branży, no to wtedy już to jest bardziej takie przekonywujące, konkretne i dobitny rezultat, który faktycznie klienci chcą zrealizować, chcą osiągnąć. Dodatkowo różnego rodzaju wywiady, wideo opinie od klientów też robią tutaj bardzo dobrą robotę, ponieważ już takie opinie pisane ma tak naprawdę każdy, więc tutaj już znacznie lepiej przydają się takie wideoopinie, wideowywiady z klientami, tego typu rzeczy. My osobiście stawiamy bardzo mocno uwagę na właśnie tego typu opinie, dlatego regularnie wrzucamy na ten kanał różnego rodzaju wywiady, wideoopinie zadowolonych klientów. Właśnie niedługo też będzie kolejny wywiad wrzucony gdzieś tam przez nas, ponieważ ostatnio nagrywaliśmy jeden wywiad z naszym klientem. W najbliższym miesiącu też będziemy dwa wywiady nagrywać, więc to jest mega istotne, żeby budować w ten sposób zaufanie z klientami. Kolejna rzecz to jest transparentność procesów, czyli pokazywanie klientowi wszystkiego, co się będzie działo gdzieś tam zza kulis, czyli my osobiście jak przedstawiamy ofertę, to pokazujemy dokładnie, jak wygląda cały proces od środka, czyli pokazujemy klientowi, co od nas otrzyma, jak to będzie wyglądało, jak ten proces będzie przebiegał krok po kroku. Pokazujemy mu na ekranie naszego monitora, ponieważ robimy spotkania online. Jeśli robisz spotkania na żywo, no to możesz klientowi to na żywo pokazywać, jak wygląda ten proces krok po kroku, ponieważ chcemy, żeby klient był w pełni doinformowany i w pełni świadomy, co on od nas otrzyma, co on dokładnie będzie miał oraz że faktycznie mamy to przygotowane w miarę dobry i konkretny sposób, a nie gdzieś tam tylko i wyłącznie o tym opowiadamy. Więc przykładowo bardzo często, kiedy ja gdzieś tam przychodzę na rozmowy sprzedażowe z osobami działającymi na rynku zagranicznym, którzy kupują jakieś, przepraszam, którzy sprzedają jakieś kursy, szkolenia, mentoringi, aby się doszkolić, no to często oni właśnie pokazują, jak wygląda ten program od środka, jakie są lekcje, jakie są mniej więcej tematy w tym programie, jak wygląda cała struktura, ile jest spotkań z mentorami w trakcie tygodnia, jak wygląda społeczność i tak dalej, więc oni wszystko pokazują od środka. Podobnie robimy my, czy też nasi klienci, no i dzięki temu ten klient znacznie bardziej nam ufa. Więc warto jest właśnie podkreślać tutaj, jak to będzie faktycznie wyglądało od środka i pokazywać to klientowi, niż tylko i wyłącznie o tym rozmawiać. Kolejna rzecz, no to jest to, żeby pokazać klientowi, że doskonale rozumiemy jego problemy, wyzwania, uczucia.
czyli właśnie podkreślanie tego, że doskonale rozumiecie, dlaczego inne rozwiązania, z których korzystał, zawiodły, doskonale rozumiecie, z czym się mierzy ten klient, doskonale rozumiecie jego problemy i w momencie, kiedy zrobisz na kliencie wrażenie, że w sumie ten gość lepiej wie, o co mi chodzi, w sumie ten gość lepiej wie, czego ja chcę niż ja sam, no to wtedy ten klient ma do ciebie potężne zaufanie, ponieważ widzi, że faktycznie już w praktyce przerobiłeś wiele przypadków podobnych jak on, dlatego my osobiście chcemy właśnie na rozmowach z klientami sprzedażowych zrobić na nich takie wrażenie, że wow, ci goście rozumieją lepiej moje problemy, moje wyzwania niż ja sam. Wow, ci gości zadają takie pytania, które są faktycznie dobre i precyzyjnie trafiają w to, czego potrzebuję. Więc wywierając takie wrażenie na kliencie, dodatkowo zbudujesz zaufanie pod właśnie możliwość płatności z góry bądź po prostu wyższej kwoty pobieranej od niego za usługę. I ostatnia rzecz tutaj w naszym systemie to jest odwrócenie ryzyka, czyli różnego rodzaju gwarancje i wyjaśnienie, co się stanie, jeśli nie będziesz miał wyników, co się stanie, jeśli to ci się nie spodoba, co się stanie, jeśli faktycznie nie będziesz zadowolony ze współpracy z nami, więc tutaj gwarancje zwrotu pieniędzy, na przykład gwarancja zwrotu po pierwszym miesiącu współpracy w razie niezadowolenia, gwarancja po prostu satysfakcji, czyli jeśli nie będziesz usatysfakcjonowany z naszej usługi, no to po prostu możesz prosić o zwrot pieniędzy bez podawania przyczyn, czy też możliwość przedłużenia współpracy bez dodatkowych kosztów ze strony klienta, czyli jeśli pracujesz z nami przez 3 miesiące i po 3 miesiącach nie widzisz efektów, to pracujemy z Tobą do momentu, aż ten efekt osiągniesz bez ponoszenia dodatkowych kosztów z Twojej strony. Czyli przykładowo idziesz do fryzjera, załóżmy sobie taką ofertę fryzjera, że słuchaj, ja Ci zrobię fryzurę i do momentu, aż ta fryzura Ci się nie będzie w 100% jakby podobała, to do tego momentu będę robił tę fryzurę. To jest oczywiście przykład, trzeba to dostosować do swojej branży. Ja tutaj tak na szybko rzucam przykładami, żebyś zrozumiał mniej więcej, o co chodzi, ale no właśnie to jest taki typowy przykład. No i dobra, i teraz w jaki sposób przedstawić tę ofertę z płatnością z góry, czyli zbudowałeś już odpowiednio zaufanie z klientem, zbiłeś jego wszystkie obiekcje, wszystkie jego pytania, jakby które posiadał, odpowiedziałeś na nie, upewniłeś się, że ten klient wierzy w proces, upewniłeś się, że jego poczucie na temat usługi jest pozytywne, czyli pozytywnie jest nastawiony do tej współpracy, upewniłeś się, że chciałby zacząć jak najszybciej, że chciałby zacząć tu i teraz już rozwiązywać ten swój problem, to następnie tak naprawdę warto jest przedstawić temu klientowi tylko i wyłącznie płatność z góry, czyli nie robimy tak, że możesz zapłacić z góry albo po prostu na raty, tylko ja osobiście uważam, że lepiej jest przedstawić najpierw płatność z góry i dopiero w momencie, kiedy ta płatność z góry będzie dla klienta faktycznie dużym wyzwaniem i nie będzie w stanie sobie na to na to pozwolić, no to wtedy gdzieś tam wspomnieć o możliwości rozłożenia tego na części. No i w ten sposób znacznie częściej zaczniesz domykać klientów na płatność z góry, ponieważ wiele osób, gdy nie będzie miało możliwości rozłożenia na raty, przynajmniej na samym początku w rozmowie, no to nie będzie czuło potrzeby robienia tego, nie? Więc z mojej perspektywy to jest bardzo dobry proces, żeby właśnie zbierać płatności z góry, czyli na samym początku mówimy, że mamy możliwość płatności z góry, dopiero potem, jeśli obiekcja klienta jest właśnie wokół ceny, czyli chciałbym z tego korzystać, ale nie teraz, ponieważ mam jakieś tam wyjazdy, nie mam teraz pieniędzy i tak dalej, i tak dalej, no to wtedy możemy powiedzieć klientowi o możliwości rozbicia na raty, aczkolwiek większość Twoich klientów nie powinno mieć nic przeciw właśnie płatności z góry za Twoje usługi i powinieneś właśnie zbierać tak między 30 a 50% płatności z góry. To jest taki normalny, zwyczajny, zdrowy wskaźnik, jeśli chodzi o zbieranie płatności z góry, właśnie od 30 do 50% płatności od klientów zebranych z góry. Oczywiście to może być też nieco wyższe, tak jak na przykład u nas 90%, ale to trzeba dostosować do swojej sytuacji, do swojej branży, do swojej oferty indywidualnie. No i w momencie, kiedy przedstawisz tę płatność z góry, no to na samym końcu warto jest przejść przez umowę z klientem, warto jest ustalić kolejne kroki, co się będzie działo krok po kroku, jak podpisze umowę, bo to też jest bardzo istotne, że klient płacący z góry chce w momencie przelewania pieniędzy tobie wiedzieć, jaki jest kolejny krok waszej współpracy, ponieważ brak właśnie wiedzy klienta na temat tego, jaki jest kolejny krok, bardzo mocno wydłuża proces decyzyjny i bardzo mocno ogranicza możliwość zebrania płatności, podpisania umowy, więc zawsze upewniaj się, że klient jest świadomy, jaki jest kolejny krok, dlatego my na przykład od razu na pierwszej rozmowie sprzedażowej już komunikujemy tej osobie, że słuchaj, jesteś zdecydowany, super, więc umawiamy warsztaty wdrożeniowe jako kolejny krok i ten klient w momencie zapłacenia pieniędzy już ma kolejny krok przed sobą umówiony, czyli umówione warsztaty sprzedażowe, znaczy przepraszam, marketingowe z nami, więc już wie, jaki jest kolejny krok, więc tak naprawdę znacznie mniej się wtedy ten klient zastanawia nad tym, czy to wziąć, czy to nie wziąć, czy teraz, czy później, ponieważ już doskonale wie, jaki jest kolejny krok w całym procesie. No i tak naprawdę to powinno Ci umożliwić pobieranie między 30 a 50% płatności z góry, może nawet więcej. I co za tym idzie, znacznie przyspieszyć rozwój Twojego biznesu, ponieważ możesz więcej pieniędzy inwestować w rozwój swojego zespołu, w inwestycje w marketing, w inwestycje w jakiś sprzęt, który pomoże Ci obsługiwać większą ilość klientów bądź świadczyć bardziej wysokomarżowe usługi, więc to jest naprawdę mega spoko sposób. I w jaki sposób wdrożyć to wszystko u siebie krok po kroku? Po pierwsze, dodaj do swojego procesu sprzedaży więcej czynników budujących zaufanie, czyli w trakcie rozmowy sprzedażowej z klientami pokazuj opinie, pokazuj efekty zadowolonych klientów, mów, opowiadaj o tych case studies, o tych przypadkach sukcesu klientów znacznie częściej. Upewnij się, że klient po rozmowie jest doinformowany i wszystkie obiekcje są zbite, czyli przed tym, jak przedstawiasz cenę, musisz się upewnić, czy ten klient na ten moment kupuje Twoją ofertę, czy wszystko jest dla niego jasne, zrozumiałe, czy ten proces jest po prostu dla niego w pełni ok. Następnie przedstaw płatność z góry, dodając mały bonus od siebie, czyli możesz tutaj właśnie dorzucić klientowi bonus, że jakby ok, płacisz z góry, ale my mamy na przykład możliwość, nie wiem, zwrotu pieniędzy, jeśli Ci to nie będzie odpowiadało, bądź cokolwiek innego. No i ostatnia rzecz, przetestuj to na kilku rozmowach sprzedażowych z klientem, a następnie wprowadź na stałe, czyli na samym początku przetestuj to na 5, 10, 15, 20 rozmowach z klientem, zobacz, jak to zadziała, zobacz, jak klienci reagują, następnie usprawnij ten proces na podstawie tego feedbacku i dopiero wprowadź na stałe do swojej oferty właśnie tego typu możliwość płatności z góry. Więc to by było na ten moment tyle w tym odcinku. Jeśli chciałbyś, abyśmy my pomogli Ci właśnie stworzyć taką ofertę i dopasować tę ofertę cenowo tak, żebyś mógł pobierać właśnie płatności z góry, chcesz, żebyśmy pomogli Ci nauczyć się, jak sprzedawać właśnie te płatności z góry, pozyskiwać regularnie klientów premium, kontakt do klientów premium, to umów się na bezpłatną konsultację z naszym ekspertem w linku poniżej. On Ci wszystko przedstawi, opowie, pokaże na ekranie monitora efekty, case studies naszych klientów, to, jakie wyniki możesz z tego wszystkiego osiągnąć. A teraz dziękuję Ci za oglądanie, zapraszam Cię do kolejnego filmu. Cześć!